Cześć! Dzisiaj wrócimy na chwilę do zasad pielęgnacyjnych, bo pomimo, że na kanale YouTube regularnie są publikowane filmy już ponad 2 lata, a ja od 7 lat uczę wszystkich, kogo się da, czyli i kobiety, i mężczyzn, jak prawidłowo pielęgnować skórę w zgodzie z jej potrzebami, to ciągle w Waszych komentarzach czy w Waszych pytaniach pojawiają się albo pytania dotyczące pewnych podstaw, albo komentarze kwestionujące naukowo uzasadnione zasady, o których mówię w trakcie swojej pracy. Dzisiaj podsumujemy te zasady, jeszcze raz to wyjaśnię, zbiorę w całość po to, żeby móc do tego wrócić i żeby wszystko było jasne, pewnie nie raz na zawsze, no ale przynajmniej na jakiś czas. Sponsorem dzisiejszego odcinka jestem ja sama i My Skincare Box, czyli mój unikalny produkt, narzędzie do pielęgnacji, do ułożenia swojej własnej pielęgnacji skóry, a wcześniej do jej zdiagnozowania. Narzędzie, którego nie ma na rynku, drugiego takiego nie ma na rynku, druga edycja już czeka w przedsprzedaży, a ja przechodzę już do tych zasad, które wywołują u Was najwięcej komentarzy, emocji, bądź być może niezrozumienia. Demakijaż wacikami i płynem micelarnym to krzywda dla Twojej skóry. Pomimo że płyny micelarne w założeniu są łagodniejsze niż przysłowiowe szare mydło, to sposób, w jaki używamy płynów micelarnych z naszym białym płatkiem kosmetycznym, czyli tak zwanym wacikiem, pozostawia wiele do życzenia z perspektywy skóry. Mocne tarcie skóry, pocieranie jej, żeby domyć skórę, doczyścić skórę z makijażu i pozostawienie płynu micelarnego po całym procesie na skórze powoduje, że zaburzamy barierę hydrolipidową, co w konsekwencji prowadzi do dalszego wysuszenia skóry, podrażnienia skóry i w efekcie do kolejnych problemów. Zaburzona bariera hydrolipidowa, na przykład w przypadku skór mieszanych czy tłustych, będzie prowadziła do zwiększonego wydzielania sebum, czyli zwiększonego przetłuszczania się skóry. Skoro nie płyn micelarny i wacik, to co? Łagodny żel myjący, olejkowe produkty myjące, wszystko, co nie podrażnia skóry, co nie daje efektu ściągnięcia, wysuszenia, napięcia skóry po zakończonym procesie mycia. Co ważne, wszystkie te produkty łagodnie myjące powinny domyć makijaż. Krótko mówiąc, nakładasz na dłonie odrobinę produktu myjącego, delikatnie masując skórę, myjesz twarz, spłukujesz wodą, co ważne, zawsze wodą. Jeżeli potrzeba, czujesz potrzebę, że zostało jeszcze trochę makijażu, ponawiasz cały proces, myjesz skórę raz jeszcze. Peelingi mechaniczne i szczoteczki nie oczyszczają skóry.
Uśmiecham się na samą myśl o tej zasadzie, bo wiem, jakie wzburzenie wywoła to, co powiedziałam i to, co powiem dalej, bo przecież jak to bez peelingów i bez szczoteczek do oczyszczania, szczególnie skóry tłustej i trądzikowej? Nie, absolutnie nie używamy takich preparatów i takich akcesoriów. Z perspektywy skóry, podkreślam, z perspektywy skóry nie robią one nic dobrego, naruszają tylko barierę hydrolipidową, powodując zwiększone przetłuszczanie się skóry jako reakcję obronną naszej skóry. To tylko nam się wydaje, że skóra jest powierzchownie oczyszczona. To jest absolutnie nie ten proces i nie takie działanie, jakiego skóra potrzebuje. Czym zatem oczyszczać skórę? Przy skórach delikatnych, cienkich peelingi enzymatyczne będą się sprawdzały. Przy skórach tłustych, trądzikowych zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest zastosowanie składników aktywnych w postaci kwasów czy retinolu, ale to są rzeczy, które każdy z nas indywidualnie powinien dopasować do swojej skóry. Wszystkie produkty i akcesoria zdzierające wierzchnią warstwę naskórka z naszej skóry twarzy wyrzucamy z naszej kosmetyczki, nie są nam one z perspektywy skóry do niczego potrzebne. Rano umyj twarz samą wodą. To kolejna kontrowersyjna zasada, no bo jak to rano mam nie zmyć brudu, sebum, nie wiem czego jeszcze, co nagromadziło się teoretycznie przez noc. Poza nocną pielęgnacją na Twojej skórze jest wszystko to, co na skórze żyje. Pielęgnacja wieczorna wodą się zmywa, nie ma najmniejszego problemu. Owszem, sebum nie zmywa się wodą, bo jest to część lipidowa skóry, niemniej jednak Ty nie masz w porannej toalecie zmywać wszystkiego ze skóry, bo to jest skórze też do szczęścia i do prawidłowego funkcjonowania potrzebne. Woda jest w zupełności wystarczająca, dzięki temu, że zastosujesz wodę, a nie produkty myjące, nie naruszasz bariery hydrolipidowej, nie naruszasz mikrobiomu skóry, a więc nie pogarszasz stanu skóry, szczególnie jeżeli masz problemy związane z zaczerwienieniem, z mikrobiomem czy z trądzikiem. Tak, wieczorem należy skórę umyć z codziennego brudu, z podkładu, z makijażu, z całej pielęgnacji porannej i ze smogu, który całą naszą skórę oblepia. Jednak rano wystarczy woda. Jeżeli masz wrażenie, że Twoja pielęgnacja wieczorna nie zmywa się rano wodą, no to pojawia się pytanie, czy nie jest jej za dużo, albo czy to nie jest tylko Twoje wrażenie, bo nie masz tego efektu tarcia i napięcia skóry, a taka skóra paradoksalnie nie jest zdrową skórą. Tonik nie jest Twojej skórze do niczego potrzebny. Zostaliśmy nauczeni, że tonik tonizuje skórę, Przywraca jej prawidłowe pH po demakijażu mleczkiem czy płynem micelarnym. Pamiętam do tej pory, jak w firmach kosmetycznych, kiedy byłam szkoleniowcem, sama uczyłam, że mleczko zastępuje mydło, a tonik zastępuje wodę. I bardzo często taka rekomendacja występuje przy skórach delikatnych, wrażliwych, takich, które nie tolerują mocnego mycia. Ale produkty myjące się zmieniły i jeżeli wybieramy łagodne produkty myjące i używamy wody i nie trzemy skóry i nie używamy wacików, szczoteczek i innych akcesoriów zdzierających wierzchnią warstwę naskórka, to skóra sama wróci do równowagi. Zazwyczaj zajmuje jej to około 15-30 minut i nie potrzebujesz jej w żaden sposób tonizować, żeby cokolwiek wyrównywać na skórze. Skóra załatwi to sama. Co więcej, w zależności od składu danego produktu do tonizacji, czyli toniku, jego skład może przeszkadzać w przenikaniu kolejnych substancji aktywnych, które właśnie powinny się w skórze znaleźć, czy powinny do skóry dotrzeć. Aby odbudować barierę hydrolipidową skóry, olej nakładasz bezpośrednio na skórę. W systemie pielęgnacji, który stworzyłam i opracowałam, postawiłam na barierę hydrolipidową jako przyczynę większości problemów, które pojawiają się na skórze. Badania naukowe z całego świata potwierdzają jej bardzo duży wpływ na to, co się ze skórą dzieje. Aby odbudować barierę hydrolipidową, według Skin Eksperta, czyli według mnie, nakładasz najpierw olej na skórę i przykrywasz go kremem okluzyjnym. Oczywiście olej olejowi nierówny i nie chodzi o nakładanie dowolnego oleju bezpośrednio na skórę, tylko tych, które są bogate w kwasy nienasycone omega-3, omega-6. Dla przypomnienia, olej z ogórecznika, z wiesiołka, lniany, konopny to takie cztery najbardziej, można powiedzieć, klasyczne, najczęściej przeze mnie wymieniane. Zasada ta nie dotyczy popularnych olejów jak ze słodkich migdałów, awokado, jojoba, ze słonecznika. Nie wspominając już o oleju kokosowym, którego stosowania absolutnie nie rekomenduję żadnej ze skór. Zasada ta ma zastosowanie tylko do odbudowania bariery hydrolipidowej i tylko z tymi olejami, które są rekomendowane jako te służące do odbudowy bariery hydrolipidowej. Co ciekawe, z perspektywy technologii czy kosmetyków, budowy kosmetyków, nałożenie oleju bezpośrednio na krem, wiedząc, że w kremie są emolienty, które też tworzą okluzję, trochę mija się z celem, bo prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, bo to zależy od wielu czynników, nic z tego oleju Twoja skóra już nie dostanie, bo przez krem z emolientami prawdopodobnie nic już nie przejdzie.
Tłustą skórę też trzeba natłuszczać. Zakaz natłuszczania skóry tłustej czy przetłuszczającej się wynika czy wynikał z przekonania, że skoro skóra produkuje sebum, to ona już ma wszystko, czego potrzebuje. To jest błędne przekonanie i badania naukowe już to potwierdziły, mianowicie pokazując, że skład sebum, skład lipidowy sebum i skład lipidów w barierze hydrolipidowej są inne. Co oznacza, że natłuszczając skórę, dbając o barierę hydrolipidową, dostarczasz skórze to, czego potrzebuje po stronie bariery hydrolipidowej. Natomiast jeżeli chodzi o sebum i nadmierne jego wydzielanie, czy nadmierną produkcję, musisz zadziałać zupełnie innymi składnikami. To się absolutnie nie wyklucza, to trzeba właśnie połączyć i stworzyć równowagę pomiędzy natłuszczaniem a tym, co działa na sebum. Pamiętaj proszę, że paradoksalnie im bardziej wysuszasz skórę, nie dbając o barierę hydrolipidową skóry, tym bardziej ona będzie produkowała większą ilość sebum. To, co jest ciekawe, co obserwuję przez ostatnie 7 lat, osoby, które mają skórę przetłuszczającą się i tłustą i zaczęły odbudowywać barierę hydrolipidową, w pierwszej kolejności obserwują zmniejszenie produkcji sebum, mniejsze świecenie skóry, bo wynikało to z przepracowania skóry, z obrony przed Twoimi wysuszającymi działaniami. Jeżeli zastanawiasz się w tym momencie, jak powinna wyglądać Twoja pielęgnacja dla skóry przetłuszczającej się czy tłustej, to odpowiedź na to pytanie znajdziesz w My Skincare Box, gdzie oprócz konkretnego narzędzia, jak ułożyć swoją pielęgnację, jest pokazany schemat pielęgnacyjny skóry przetłuszczającej się, trądzikowej, tłustej i jeszcze kilku innych problemów skóry. Tam są konkretne odpowiedzi. Nie ma czegoś takiego jak dobry kosmetyk. No tak, wiem, pewnie się zastanawiasz, czy coś mi się nie przewidziało, czy przekręciło. Chodzi o to, że nie ma kosmetyku, który będzie dobry dla każdego, który będzie dobry dla każdej skóry, który rekomendowany tu i teraz, kiedy bym powiedziała, ten kosmetyk jest jak złoto, kupuj go, sprawdzi się u 55 tysięcy osób, które oglądają czy subskrybują mój kanał. Nie ma takiego kosmetyku. Każdy kosmetyk musi być dopasowany do indywidualnych potrzeb skóry i indywidualnej skóry w ogóle, po to, żeby spełnił nie tylko właśnie zapotrzebowanie skóry na składniki, ale również Twoje oczekiwania co do tego, co chcesz zobaczyć na skórze. Oprócz wymienionych przeze mnie potrzeb skóry czy oczekiwań naszych z perspektywy tego, co chcemy widzieć, dochodzi jeszcze kwestia indywidualnych alergii, indywidualnych upodobań dotyczących konsystencji, jak również kwestia zapachu, który jest bardzo indywidualną kwestią również. Więc krótko mówiąc, nie ma jednego dobrego kosmetyku dla każdego. Skład kosmetyku nie jest najważniejszy.
W naszym podejściu do pielęgnacji bardzo wyraźnie widać tendencję rozpoczynania od końca. Czyli najpierw kupujemy kosmetyk, bo ma dobry skład, bo aplikacja powiedziała, że jest cały na zielono, bo ktoś powiedział, że jest dobry. I mamy kosmetyk i próbujemy wpasować go albo do pielęgnacji, albo oczekujemy, że zrobi coś naszej skórze. Rozpoczynanie procesu pielęgnacji od zakupu kosmetyków jest błędem. Rozpoczynanie procesu pielęgnacji od zakupu kosmetyków jest błędem. Powinniśmy najpierw zastanowić się i odpowiedzieć sobie na pytanie, czego potrzebuje nasza skóra, Twoja skóra, moja skóra, jakimi składnikami mogę to osiągnąć i dopiero potem wybrać kosmetyki w oparciu o funkcję kosmetyków. Nauczmy się patrzeć na kosmetyki w oparciu o funkcje, przypisując im funkcje, jakie mają w naszej pielęgnacji spełnić. Krótko mówiąc, serum antyoksydacyjne ma mieć składniki antyoksydacyjne, serum nawilżające składniki nawilżające. To, że kosmetyk ma dobry skład, ale ma trochę tego, trochę tego, trochę tego i trochę tego, to tak jakbym próbowała na siebie założyć płaszcz, który jednocześnie ma nogawki od spodni, kaptur od futra i tren z welonu sukni ślubnej. Nie będzie to chyba wyglądało dobrze, choć nie wiem, na modzie się nie znam. Pamiętaj, że dobry skład kosmetyku, nawet jeżeli aplikacja jakakolwiek pokaże Ci, że jest cały na zielono i jest super, nie zawsze będzie dopasowany do Twojej skóry. I to Ty jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna za to, żeby ten kosmetyk dopasować do swojej skóry, bo tylko Ty możesz swoją skórę poznać. Dlatego zachęcam Cię do spojrzenia na kosmetyki i tego uczę w My Skincare Boxie właśnie z perspektywy funkcji. Tak jak wiemy, skoro mowa była o ubraniach, jakie funkcje pełnią poszczególne sztuki naszej odzieży, tak kosmetyki powinny mieć swoje określone funkcje. Nie ma kremu dobrego na wszystko, nie ma serum dobrego na wszystko, nawet jeżeli skład mówi tak, jest ok. Mnóstwo kosmetyków z dobrym składem widziałam, mnóstwo kosmetyków z dobrym składem odstawiałam w pielęgnacji swoich klientek, bo nie były danej skórze albo na tym etapie, albo w ogóle całkowicie potrzebne. Naturalne nie oznacza lepsze. Przyjęło się sądzić, że kosmetyk naturalny będzie lepszy od tego sztucznego, czyli syntetycznego. Z perspektywy skóry niekoniecznie, a nawet powiedziałabym zazwyczaj niestety nie. Po pierwsze, nie wiemy do końca, jak będą działały składniki roślinne zawarte w kosmetyku. Czy na dany ekstrakt skóra nie będzie reagowała alergicznie, czyli na przykład nie jesteś na niego uczulona, uczulony. Nie mamy takiego doświadczenia z kosmetykami naturalnymi, mówię w oparciu stricte o naturalne ekstrakty roślinne, żeby wiedzieć, jak w długim okresie czasu takie kosmetyki, takie składniki działają na naszą skórę. Natomiast to, co na pewno warto, o co warto zadbać, to jest czystość produkcji kosmetyku, czyli bardziej idziemy w kierunku zrównoważonego kosmetyku, który zawiera składniki aktywne, takie, które mogą na skórę podziałać, ale jednocześnie jest wyprodukowany w zgodzie z ekologią, w zgodzie z planetą Ziemią, tak żeby nie niszczyć naszych zasobów ziemskich. W tym momencie pojawia się pytanie, czy bardziej ekologicznym składnikiem będzie syntetyczny stworzony w laboratorium, czy ten, do którego produkcji potrzeba wykarczowania kawałka lasu, na przykład jeżeli producent nie zadba o zrównoważony rozwój. Oczywiście to są przejaskrawienia, natomiast chcę podkreślić, że niekoniecznie zawsze naturalne będzie dla naszej skóry najlepszym rozwiązaniem. Duża część składników i tak jest pozyskiwana w sposób już jak najbardziej zrównoważony i bezpieczny, ale są też składniki, których nie jesteśmy w stanie zastąpić wersjami naturalnymi, bo niestety nasza skóra nie jest taka chętna do przenikania i przepuszczania, jak nam obiecuje producent kosmetyków. Wszystko, o czym dzisiaj powiedziałam, jest opisane szerzej w teorii w My Skincare Boxie, którego przedsprzedaż cały czas trwa do 15 października i w prezencie dla tych, którzy kupili i kupią do 15 października My Skincare Boxa w dowolnej wersji, będzie dodatkowy prezent w postaci filmu pokazującego, jak wypełnić planer pielęgnacji, tak żeby nie pozostawiał on już żadnych wątpliwości. Widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień, czyli oczekuj w niedzielę wieczorem kolejnej dawki wiedzy. Do zobaczenia, cześć!